Polacy się pytają, jak mogę mówić, że opłaca się na przykład dla niektórych kupić pięć nieruchomości w Polsce, jeżeli w Polsce jest taka skrajna korupcja, bandytyzm. Szanowni Państwo, jeden z najbardziej skorumpowanych krajów w Europie, tym jest właśnie Polska, więc jak się może tu opłacać kupić pięć nieruchomości? Ludzie się zastanawiają, jak się opłaca tu prowadzić biznes, jeżeli są tak wysokie podatki, jak się opłaca założyć firmę, jeżeli urzędnicy czy, czy wszystko niszczą, szanowni Państwo, jeżeli państwo jest skorumpowane, a sądownictwo sprzedane i nie działa. I ludzie się zastanawiają, to jak mogę tak mówić, szanowni Państwo, że się coś tam w Polsce opłaca, z drugiej strony mówiąc, że w życiu bym ja osobiście do Polski nie wrócił. Szanowni, przede wszystkim Państwo, chciałbym powiedzieć, że nikogo do niczego nie namawiam ze względu na to, że to wszystko jest wideo edukacyjno-informacyjne. A po drugie tak, są w państwie polskim, w Polsce, prawda, są miejsca, w których można zarobić pieniądze. Może się opłacać kupić pięć mieszkań, tak, ale ja ciągle to podkreślam, że gdybym ja osobiście na przykład był takim czystym człowiekiem, wiecie, i na przykład chciał zainwestować w dziesięć mieszkań w Polsce, przede wszystkim, to zrobiłbym to, e, szanowni Państwo, przez firmę z zagranicy. Dlaczego? Bo państwo polskie jest tak do kości skorumpowane, że jak będziesz mieć firmę w Polsce, to szanowni Państwo, jeżeli nie... W Polsce jest skrajna korupcja. Państwo polskie jest jednym z najbardziej skorumpowanych, skumoconych, a szanowni Państwo, polskie sądy były, są i będą upolitycznione. Zrozummy to, szanowni Państwo, że yy, yy, polskie sądy, szanowni Państwo, polskie sądy przez całe lata oddawały nasze nieruchomości wybudowane gołymi rękami po czterdziestym piątym jakimś nieistniejącym ludziom i my, Polacy, w podatkach żeśmy zapłacili miliardy pieniędzy w ogóle jakimś, moim zdaniem, złodziejom i bandytom. I to wszystko przyklepawa-, przyklepawały sądy. Szanowni Państwo, polskie sądy tak działają, że jak widzą dowód, jak widzą bity dowód, nawet jeżeli człowiek się przyznaje niewymuszony, na przykład na, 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 są dowody, no to oni mówią, że oni tego nie widzą. Szanowni Państwo, polskie sądy są tak zuchwałe moim zdaniem, prawda? No w tym, co robią, w tym, co mówią, ale i to jest takie szokujące, bo widzicie, bo jeżeli wpadniesz do polskiego sądu i on ci mówi, że, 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 że ty nie masz czapki, a ty masz czapkę na głowie. On ci mówi, że ty nie masz czapki, on mówi, że masz czapkę na głowie, prawda? I tyle, szanowni Państwo. Po, szanowni Państwo, w Polsce przyćmić wzrok może bardzo dobrze sto tysięcy złotych pod stołem. Bardzo dobrze, szanowni Państwo. sto tysięcy złotych pod stołem i tyle, prawda? Zastanówcie się, dlaczego co niektórzy prawnicy mają wysoki rejt wygrywania spraw. Dlaczego? O, szanowni Państwo, pójdziesz do prawnika, który ma wysoki rejt wygrywania spraw, a on ma wysoki rejt wygrywania spraw z jakiegoś powodu. Zastanówcie się, z jakiego. Dlaczego wiesz, że jak pójdziesz do tego i tego prawnika, on ci wygra? Zastanów się.
Nie dlatego, że jest dobry. Nie. Szanowni Państwo, nie. Nie dlatego. Wygra, bo wygrać ma. I dlatego mówię, że no, wiecie, to jest mój kraj, ja kocham mój kraj, no ale państwo polskie oczywiście jest państwem postsowieckim, obrzydliwym, takim na styl białoruski, prawda? No, na tysiąc sposobów można pokazać, zresztą dlatego mamy depopulację, szanowni państwo, przecież miliony Polaków z Polski uciekało. No i teraz będzie rządził Tusk, szanowni państwo, osoba, która, y, której y, osoba y, z miasta Ambergoldu przede wszystkim, osoba, szanowni państwo, y, która, pod której za czasów rządów masowo oddawano nasze nieruchomości, które wybudowaliśmy, szanowni państwo, gołymi rękami i my za to płacimy i, i, i Bóg wie, co jeszcze oddawali, prawda, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja nie mówię, że ten ostatni rząd był dobry, nie, bo był okropny i zły, prawda? Ale y, y, no to, to nie zmienia rzeczy, że ani za tego rządu, ani za wcześniejszego rządu nikomu bym, szanowni państwo, nikomu bym nie mówił, bo ja mówię tak, opłaca się tu czy tam, na przykład wiecie, w Trójmieście już się nie opłaca kupować nieruchomości, po prostu nie opłaca się kupować nieruchomości w Trójmieście, tak? To jest totalna zapaść społeczna i tak dalej, yy, korupcyjna i kumetarstwa, tak? Więc tu się nie opłaca, bo to przede wszystkim jest za drogie i bez sensu. Tak kiedyś było tanie, można było zarobić, no ale trzeba yy, inwestować tam, gdzie można zarobić, tak? Ale przede wszystkim, szanowni państwo, yy, dobrze, można sobie sprzedać, ja na przykład, ja nie mówię, żebyście wy to zrobili, czy ktokolwiek, tylko musimy zrozumieć, wiecie, bo ja nie jestem w stanie wszystkiego wam powiedzieć w pół godziny. Nie jestem w stanie. Generalnie świat nie jest sprawiedliwy. Spra- świat nie jest sprawiedliwy. Ja nie mówię, że wam się nie stanie krzywda, nie wiem, w Szwajcarii, w Czechach, yy, nie wiem, w Hiszpanii, yy, w Luksemburgu, w Wielkiej Brytanii. Ja nie mówię, że to, to wam się nie stanie. Tylko musicie zrozumieć, że tam zbytnio może się wami po prostu nikt nie zainteresować, tak? A jeżeli chodzi o Polskę, no to musimy zrozumieć, że państwo polskie, a polskie sądownictwo to postsowiecki ustrój. Polskie sądownictwo bardzo często to są po prostu ko- koterie z jeszcze, szanowni państwo, komuny i w znacznej części. Tak mówią co niektórzy komentatorzy, że polskie sądownictwo, polska prokuratora, szanowni państwo, to jest głównie wyprysk P R L-u. Wyprysk P R L-u, tak? Czyli bardzo często są to sowieccy, szanowni państwo, dzieci Sowietów, dzieci, szanowni państwo, ludzi, którzy skazywali Polaków na śmierć dla Sowietów w Polsce, tak? Tak? Przecież, szanowni państwo, przecież o to dochodzi, prawda? I tak samo jak było na przykład, wiecie, w sześćdziesiątym ósmym, to bardzo dużo właśnie do Izraela uciekło komunistycznych, szanowni państwo, sędziów, którzy Skazywali na śmierć Polaków, tak? I oni tam sobie żyli, prawda, skazywali na śmierć, tak? I ta, tym samym, tak samo do innych krajów, na przykład Europy, tacy komuniści uciekali, prawda? Bardzo często państwo polskie przecież ma kontynuację P R L-owską, no mów, mówmy wprost, szanowni państwo, dlatego się tak polskie, mm, polskie media wszystko zakłamują, prawda, dlatego jest takie kłamstwo. Tak więc okej, nasz kraj, nasz język, y, tylko na świecie po polsku musi, mówi się w takim kraju jak Polska. Ja nie mówię, szanowni państwo, że w innych krajach jest lepiej, fajniej czy gorzej. Tylko mówię, jak to trzeba, widzicie, jak zrobić, żeby wam się krzywda nie stała. Żeby wam się krzywda nie stała. A krzywda wam się nie stanie, jeżeli nie będziecie mieszkać w państwie polskim z takich powodów, no bo, szanowni państwo, kaczyści i tuskowcy wyślą was na śmierć albo w kamasze, bo za tym wszyscy głosowali, żeby zrobić pobór z powrotem i tak dalej, tak nawet wasze żony, prawda? Więc przede wszystkim po to bym nie wracał. Mówię wprost, szanowni państwo, dla mnie Konfederacja na przykład y, też głosowała za tym, ale moim zdaniem w Polsce, w, może bym się zastanowił, w, może pod kątem takim, że was nie zaciągną na śmierć, szanowni państwo, pod takim kątem, że powinno w Polsce, Polska jest w takim miejscu państwa, że każdy urzędnik, szanowni państwo, każdy prokurator, sędzia, szanowni państwo i jego rodzina powinna, szanowni państwo, występować, jeżeli na przykład, yy, szanowni państwo, mamy urzędników, no to oni powinni być w poborze, prawda? Pracownik nie powinien nigdy pójść na pobór, to powinno być konstytucyjnie zabronione wręcz i przedsiębiorca konstytucyjnie zabronione, że was wyślą, e, szanowni państwo, na śmierć za ukraińskich oligarchów i za sprzedajne, skorumpowane postsowieckie państwo. Tak? Przede wszystkim i nie dajcie sobie wpajać, że to jakiś patriotyzm. Jaki patriotyzm postsowieckiego państwa? Kogo patriotyzm? Sowietów? P R L-u? Złodziei? Korupcji? Kumoterstwa? Koterii? Klechów zakłamanych, którzy wykorzystują wiarę chrześcijańską, żeby rypać Polaków, bo wierzyć w Boga jedno, a pełzać przed sprzedajnymi, zakłamanymi, skorumpowanymi klechami to drugie, prawda? No to musimy to wszystko, widzicie, państwo polskie jest w stanie totalnego upadku. W stanie totalnego upadku, szanowni państwo. <laughs> A emanacją tego wszystkiego oczywiście było rozdawanie, szanowni państwo, naszych nieruchomości, które były budowane przez dziada, pradziada gołymi rękami w czterdziestym piątym, czterdziestym szóstym pod sowiecką okupacją. Za talerz zupy, no a polskie sądy to rozdawały, bo, bo polski sąd, szanowni państwo, patrzy sto czterdzieści lat, że ktoś żyje, tak? I on daje człowiekowi, który niby żyje sto czterdzieści lat.
Szanowni Państwo, nie wygracie z tym, ale możecie zmniejszyć prawdopodobieństwo swojej krzywdy. A pra- zmniejszenie prawdopodobieństwa swojej krzywdy jest taka, że jeżeli na przykład się inwestuje w nieruchomości w Polsce, to okej, ale inwestujcie przez firmę na przykład w Czechach, przez firmę, nie wiem, w Szwajcarii, przez firmę, szanowni Państwo, nie wiem, w jakimś innym kraju, jakimś takim niskopodatkowym, ale nie dlatego, że wiecie, że niby się tam wam jakaś mniejsza krzywda stanie, po prostu nad wami się nie będą zastanawiać, tak? Yy, nie, nie będą próbowali was generalnie okraść pod tym kątem, a jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, widzicie, bo w Polsce są tak skrajne koterie, gangi polityczne, post-P R L, że z tym nie wygracie. Nie wygracie, szanowni państwo, tutaj nie, to nie ma znaczenia, czy ty masz dowody, czy ty dowodów nie masz, szanowni państwo, nie ma to żadnego znaczenia. Znaczenie ma, szanowni państwo, sto tysięcy pod stołem i zamknięte oczy i klepanie to, co, za co się zapłaci. Nie ma znaczenia, szanowni państwo. Nie ma. Polska, no mówmy wprost, no Polska jest bardziej skoru-, no, jednym z najbardziej skorumpowanych krajów, szanowni państwo, yy, Europy. Jesteśmy prawie od każdego bardziej skorumpowani. Mówmy to wprost, szanowni państwo, tak jest. Nie ma znaczenia, czy masz rację, nie ma znaczenia, czy masz dowody, nie ma znaczenia, czy krzywdzą małe dziecko, staruszka, sta- nie ma, Polacy w ogóle nie mają żadnego, szanowni państwo, tutaj te pa-, znaczy państwo polskie nie ma żadnych skrupułów. To jest sowiecki system, zrozummy, to sowiecki system, którego nikt nie chce, z-, ci z zagranicy nie chcą zmieniać, no to im dobrze, no bo głupie państwo, yy, łatwo wykorzystywać, mściwe, skorumpowane. Przecież żaden nie, Niemiec nie będzie Polakowi urządzał państwa, żeby ono nie było skorumpowane. No to dobrze dla Niemca jest, jak państwo polskie jest skorumpowane, zapłaci takim i ma czterdzieści milionów idiotów na wykorzystanie. Żaden, wiecie, nie wiem, Anglik się nie będzie nad tym zastanawiał, czy, czy, czy polscy politycy są skorumpowani, czy polskie sądy nie są skorumpowani. Zakłada, dla nich to dobrze, no bo dadzą łapówkę, no i tyle, prawda? Przecież nikt nie będzie naprawiał państwa polskiego, aniżeli naród polski. No zrozumcie. Państwo polskie bo może, może tylko naprawić naród. Ale to jest, szanowni państwo, to, to jest kwestia biznesu pieniędzy. Jeżeli chcemy, nie, nie chcemy mieszkać w Polsce, no mówię wam, szanowni państwo, to, co w danym momencie się dzieje w Polsce, to jest szok i, i, i sytuacja z tym człowiekiem w tym śniegu, który już dostawał hipotermii prawdopodobnie, o czym opowiedziałem we wcześniejszym filmie, że człowiek umierał, a tam e, ja zadzwoniłem po służby e, od takich ludzi zamarzających i oni ze mnie, mnie poniżali, prawda, człowiek umierał w śniegu, tak? Taki człowiek powinien zaraz stracić pracę, prawda? Więc Musimy zrozumieć, że okej, fajnie, może się opłaca zainwestować w Polsce, może mieć fajnie jakiś tam dom w Polsce, miesz- nawet mieszkanie, ale nie opłaca się w Krakowie, się nie opłaca nic, to jest wszystko za drogie, nie opłaca się nic w Warszawie, to jest wszystko za drogie, nie opłaca się nic w Trójmieście, to jest wszystko po prostu za drogie i bez sensu. W tym sa- w tym, gdy w tym samym czasie w Hiszpanii, szanowni państwo, możecie kupić sobie pięć dziesięć razy taniej, przecież to jest głupota. Można sobie kupić gdzieś tam w Poznaniu, nie wiem, czy tam gdzieś, czy w jakichś innych miasteczkach, nie wiem, tam w sumie yy, gdzieś tam, gdzie akurat się opłaca w danym momencie, bo to nie jest tak, że dzisiaj, może dzisiaj się opłaca, ale to nie znaczy, że za pięć lat się będzie opłacało, tak? Przecież, że to jest oczywiste, że się kupuje mm, ty, tanio, a sprzedaje drogo. No przecież złoto przed chwilą było dwa tysiące dwieście dolarów, no i teraz spadło trzysta dolarów. No to ci, co kupili wcześniej, sprzedawali, no i dlatego spadło. Przecież to jest oczywiste, tak? A jełopy kupowali, jak było drogie znowu, tak? Więc okej, można zainwestować w Polsce, ale zrobić to przez firmę z zagranicy. Nawet możesz mieć, ale przez firmę z zagranicy, że jak będą problemy, to zawsze te sądy wiedzą, że wtedy pójdzie to za granicę i oni wtedy inaczej to, to widzą, tak? I oni wtedy cię zostawią w spokoju, znaczy jest większe prawdopodobieństwo, tak? Większe prawdopodobieństwo. Takie rzeczy trzeba zrozumieć, szanowni. Jest większe prawdopodobieństwo, że was, więc przez firmę w Polsce, prawda? Gdybym ja, gdybym ja nie chciał mieszkać w Polsce i chciał kupować nieruchomości w Polsce, zrobiłbym to, ale przez firmę z zagranicy. Że jakby coś będą mieli do czynienia z tamtejszym sądem. Ja nie mówię, że tamten sąd musi być jakiś lepszy, fajniejszy, może też jest skorumpowany i tak dalej, ale yy, widzicie, w, oni nie yy, swojego łatwiej zniszczyć. O tak to się robi, prawda? Swojego łatwiej zniszczyć, prawda? Tam nad, nad Polakiem się nikt nie będzie zastanawiał, jak go drugi Polak niszczy. No a nad, wiesz, czeską firmą, no to czeski sąd będzie się zastanawiał, bo jak to Polacy będą czeską firmę niszczyć? Przecież to kapitał czeski, jak, jak szwajcarska firma, no to nie będą niszczyć. No jak to szwajcarski kapitał? No to zaraz im tam pokażę gdzie ich miejsce, prawda? O to chodzi, tak? O to chodzi. A, pa, a, a sądy polskie przecież nie bronią Polaków, prawda? Sądy polskie rozdają nasze nieruchomości i rozdawały, zaraz będą znowu rozdawać. Nie wiadomo komu, nie wiadomo co, nie, nie wiadomo po co, prawda? Tak to przecież działa, szanowni państwo. Tak to przecież działa. Zresztą mamy, widzimy, mamy ustawę, ja, to, czy to wydmuszka, czy nie wydmuszka, ale mamy ustawę wiatrakową, tak? No, Unia Europejska chce dać, oddać nam łaskawie pięć miliardów kredytu, żebyśmy my kupili łaskawie tylko i wyłącznie to, nie wiem, od niemieckich firm wiatraki, tak? Więc zamiast samemu lasy sadzić i, i, i mieć dużo lasów i tanie drewno i budować małe domki z kominkami i tyle, prawda?
Żeby to było tanie, tak? To wiatraki, które nie, nie wiem, czy one działają, czy nie działają wreszcie, prawda? Anglicy mówią, że nie działają, no, że gaz będą wyciągać, tak? Druga sprawa, jeżeli mówię założyć firmę w Polsce, tak, ale żeby ta firma była zależna od firmy zagranicznej. Ja nie mówię tego wszystkiego po to, szanowni państwo, bo żeby sobie komplikować życie. Nie. To jest po to dla bezpieczeństwa kapitału. Widzicie, to jest taka wtedy dywersyfikacja, taka równowaga. To nawet nie chodzi o Polskę. To nawet nie chodzi o Polskę. Ale na przykład jeżeli masz firmę w Szwajcarii i to, ta firma z Szwajcarii inwestuje na przykład w firmę w Tajlandii. Nie? Firma w Szwajcarii, masz firmę w Szwajcarii albo w Czechach, prawda? I ta firma inwestuje w firmę w Tajlandii. No nie? I ta firma w Tajlandii, w Tajlandii jest tak, że nie możesz założyć firmy, jeżeli nie jesteś Tajla- jeżeli nie masz do spółki Tajlandczyka w iluś tam procentach. W Tajlandii nie możesz kupić nieruchomości, domu, jeżeli nie jesteś Tajlandczykiem, czy razem z Tajlandczykiem, tam możesz chyba tylko kupić te kondo takie, mieszkanka, takie klitki, nie? I tyle. Eee, możesz kupić dom, ale na ziemi Tajlandczyka, no po prostu oni nie są tacy głupi, nie? Że się ta, tak dają wyprzedawać ostro. Wyobraźcie sobie, że firma do Polski musi przyjść i, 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 i ty musisz, i, i oni muszą pozyskać chociaż jednego Polaka jako współwłaściciela. Wyobraźcie sobie to. Jacy byśmy byli bogaci. Wyobraźmy sobie to, nie? Wyobraźmy sobie to, szanowni państwo. Eee, tak jest w Tajlandii. No ale o to chodzi. W Tajlandii też cię może, mogą okraść, prawda? Mogą cię okraść w Tajlandii, mogą cię wykorzystać w Tajlandii, mogą cię wykorzystać wszędzie. Ale jak masz firmę w Szwajcarii, to teoretycznie możesz pozwać tamte struktury w Szwajcarii może. A może gdzieś indziej. A wiecie, inaczej to działa. To nie chodzi tylko o Polskę. Ja mówię teraz do ludzi, którzy mają kapitał, tak? Czyli jak ja bym nie chciał mieszkać w Polsce, bo bym mieszkać nie chciał, no bo państwo polskie jest skrajnie skorumpowane i cię wyślą na śmierć. Chociaż że jesteś starym dziadkiem, no ale to na Ukrainie teraz nawet starych dziadków wysyłają, prawda? No mówmy wprost, szanowni państwo, dopóty, dopóki w Polsce nie będzie prawa, w którym w Polsce mamy kilka milionów urzędników i polityków i oni by zrobili, jest ich trzy czy cztery miliony i ich jest prawie cztery miliony, prawda? Dlaczego ja mam iść bronić, szanowni państwo, sprzedajnych sądów? Skorumpowanych prokurator, prawda? Yy, skorumpowanych komisariatów policyjnych, szanowni państwo. Dlaczego? No przecież statystyki pokazują, że to wszystko jest skorumpowane w Polsce. Że są sytuacje, dlaczego masz to robić? Dlaczego? Dlaczego ktoś ma ci wpajać, że masz iść ginąć za złodziei?
No, dlaczego masz ginąć za złodziei? Dlaczego masz ginąć za, za złodziei? No, nie giń za złodziei, nie bądź frajer, nie, nie. Dlaczego masz ginąć za zagraniczne korporacje, Auchan, Lidla, Biedronkę, pra, pra, pra. Jak jeszcze, ja rozumiem jeszcze, żebyś był współwłaścicielem, prawda? I tak dalej, i tak dalej, prawda? No to ja bym to jeszcze, no to jakiś tam by to był, prawda, sens, ale moim zdaniem w Polsce nic nie grozi. Tylko że idioci, żeby uciszyć społeczeństwo, mogą nas wrzucić w wojnę, po to, po to nas tak przycisnęli w dwa tysiące dwudziestym i dwudziestym drugim, po to, żeby ludzie się zamknęli, bo y, rządy Prawa Sprawiedliwości są rządami strachu. Rządy Prawa i Sprawiedliwości przez ostatnie cztery lata tylko i wyłącznie się utrzymały przez utrzymanie strachu. Ale, ale P O nie jest lepsze. Ale P O nie jest lepsze, szanowni państwo. Polską generalnie nie rządzą Polacy. No musimy to zrobić. Za, zrozumieć, za, za Sowietów Polską nie rządzili Polacy. No i teraz, jeżeli polskie sądy rozdają nieruchomości, które my żeśmy wybudowali, odbudowali gołymi rękami i one stoją siedemdziesiąt lat i ktoś przychodzi i mówi, że to jego nieruchomość, bo ma jakiś świstek człowieka, który ma sto czterdzieści pięć lat i wczoraj mu to dał. A i umarł. No to musimy to zrozumieć, że tak to działa, ale tak to działa normalnie na co dzień. Państwo polskie tak działa, szanowni państwo. Nikt was tu nie będzie żałował. Nikt w Polsce nikogo nie żałuje. Wbiją wam, szanowni państwo, nóż w plecy. Dostaniecie kopa w dupę. Szanowni państwo, zamarzniecie jak prawie by zamarzł ten człowiek, który leżał w tym śniegu. A jedyne, co głównie obchodziło tego człowieka, to mnie poniżanie, szanowni państwo, przez telefon, tak? Tego tam, nie wiem, z karetki czy z policji, do którego zadzwoniłem i spełniłem po prostu obywatelski obowiązek, szanowni państwo, dzwoniąc, że tu człowiek zamarza. Mówię wam wprost, ja kocham Polskę, szanowni państwo, no ale no trzeba być jakimś rozsądnym człowiekiem, prawda? Kocham Polskę, no ale wiecie, no, ale to nie oznacza, widzicie, jeżeli podejdziemy ze stoickiej strony, no to stoicyzm czy nawet chrześcijaństwo nie każe ci kochać człowieka, który cię krzywdzi. Mówi nastaw policzek jeden, drugi, no ale trzeciego nie masz, prawda? Yy, stoicyzm w ogóle nie mówi, że masz szanować ludzi, którzy na przykład cię nie szanują. Filozofia grecka w ogóle o tym nie mówi, że ty masz obowiązek szanować ludzi, którzy cię nie szanują, a co więcej, nawet chcą ci zrobić krzywdę. A państwo polskie jest państwem postsowieckim. Postsowieckim. Na całym świecie jest różnie, no ale musimy to zrozumieć, że tak jest, prawda? Dzięki takiej wiedzy będziemy mądrzejsi, bo wiemy, że na przykład jeżeli chcemy zainwestować w Tajlandii, no to może w Tajlandii lepiej zainwestować poprzez firmę, szanowni państwo, z Szwajcarii. No bo a Szwajcar to nie będziemy, tak. A może z Niemczech? No bo król Tajlandii mieszkał w Niemczech i może lubi Niemców i nie chcą, żeby <laughs> w Tajlandii robili problemy polskim firmom. No nie wiem, prawda? Ale generalnie zawsze jest to równoważenie. A jeżeli masz po...
firmę w Polsce i pójdziesz do sądu, w którym siedzi sędzina, obok jest prokuratura i oni wszyscy jedzą, wiecie, kotlety razem wieczorem na bankietach wydawanych przez takiego i takiego przedsiębiorcę, który chcecie okraść, ukraść ci firmę i robić ci krzywdę. Nie wygrasz, jakbyś miał nawet tysiąc pięćset racji procent. Nie ma takiego bata. Jak się znają, koniec. Nie ma znaczenia, bo tych ludzi nikt inny dalej nie sądzi. To jest ściana. Nie ma takiej możliwości, że nie było w Polsce sprawiedliwości, nie ma w Polsce sprawiedliwości i nie będzie w Polsce sprawiedliwości, szanowni państwo. Nie będzie. W Polsce, szanowni państwo, nie będzie. Zresztą w Polsce jest tragedia, no bo w Polsce trzeba płacić emerytury pięćdziesięciopięciolatkom, pięćdziesięciolatkom, pięćdziesięciopięciu, sześćdziesięciolatkom, więc Polska się zapadnie. Albo tu wprowadzą pięć milionów jakichś imigrantów i wtedy to tylko tam pal licho, tylko zarabiać na tym i tam się nie zastanawiać już nad niczym właściwie, bo to w sumie i tak nie ma znaczenia, bo to i tak prędzej czy później wtedy się rozwali, więc Polska będzie tylko takim, wiecie, takim memlokiem, gdzie jacyś tam ludzie mieszkają i można zarobić lub nie można, prawda? Jak będziesz mądry, to zarobisz, jak będziesz niemądry, to nie zarobisz, tak? Tak to wygląda, takie jest państwo polskie. Jak mi ktoś mówi, o tam e, przesadzasz. Nie, nie przesadzam. Dużo ludzi tak ma, przecież nawet taki chyba Cejrowski. On nie mieszka w Polsce, prawda? Popatrzcie, ile ludzi w ogóle nie mieszka w Polsce, a jest takich fajnych. Ale Cejrowski nie mieszka w Polsce. Jest kilku takich kolesi w Tajlandii. Mieszkają tam, prawda? Są podróżnicy. Oni wszyscy nie mieszkają w Polsce. Oni mieszkają za granicą. Firmy mają za granicą, szanowni państwo. Bardzo dużo znanych ludzi w ogóle nie mieszka. Bardzo dużo polskich miliarderów w ogóle nie mieszka w Polsce. To jeżeli polscy miliarderzy nie mieszkają w Polsce i nie mają tutaj, szanowni państwo, rezydencji podatkowej, to chyba coś znaczy, prawda? Przecież ich dzieci nie będą szły bronić Biedronki i Lidla. Czy myślicie, że dzieci polskich oligarchów pójdą bronić ukraińskich oligarchów? Czy francuskich oligarchów? Nie, francuskich oligarchów będzie głupi, tępy, feudalny chłop bronił z Polski, prawda? Który na to się wszystko godzi, tak? Generalnie Polsce nic nie zagraża, ale robią to wszystko, żeby zagrażało, szanowni państwo. Polsce nic nie zagraża, jesteśmy w NATO i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale rozmawiając o biznesie, jak, jak ktoś, komuś to się nie podoba, o czym rozmawiam, to niech wyłączy. No niech wyłączy i niech nie słucha. Niech nie słucha, nie? Tylko zanim wyłączysz, daj suba i lajka. Nie, szczerze. Ja to mówię do ludzi, którzy chcą rozważnie być bezpieczni, wprowadzać następne poziomy bezpieczeństwa wobec ludzi skorumpowanych i mściwych. Musimy zrozumieć, że istnieje coś takiego jak korupcja, jak złodziejstwo i bandyctwo i uwierzcie mi, nie ma znaczenia, jaką masz rację. Nie ma znaczenia, czy masz rację, czy masz na to sto pięćdziesiąt dowodów. Dowody poznikają, Inne dowody zostaną przeinaczone. Nie ma to wszystko żadnego, szanowni państwo, znaczenia. Nie ma. Ma znaczenie tylko pieniądz. Jak masz pieniądz, to możesz chodzić po sądach. Jak nie masz, no to mu-, czy masz ograniczony ten pieniądz? No to musisz się zabezpieczać lewarem, a lewarem dobrym właśnie jest to, że jeżeli nie chcesz mieszkać w Polsce, a chcesz coś inwestować w Polsce, no to robić to prze-, przez firmę z zagranicy, prawda? Yy, I, i tak robi, oje, ile tak Polaków robi ludzie. Te wszystkie zagraniczne inwestycje, połowa to, to pewnie są Polacy, podejrzewam, ale to jest druga sprawa. Bo mówią, że tyle inwestycji zagranicznych, a się jeszcze by okazało, że połowa tych zagranicznych inwestycji to wiecie, to są Polacy właśnie, którzy tak robią. Ja wam po prostu zdradzam, jak się robi. Bo wielu ludzi się po prostu, wiecie, no, musicie zrozumieć, że osiem lat temu Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory, bo mówiło sowieckie państwo, P R L, komuniści, Bolek, Volksdeutsche, złodzieje, korupcja, bandyci. No a się okazało, że oni w sumie to podobni, tak? No to wiadomo, prawda? No ale przyszli jedni, przyszli drudzy i teraz tamci wrócili, tak? No ale to dalej jest kontynuowane. Tylko że teraz doszło niebezpieczeństwo w postaci tego, że trzeba jakoś trzymać głupie społeczeństwo w ryzach, no to albo zamkniesz ryj, albo do, do, do kamaszy, prawda? W karaluchy, nie? No tak teraz jest w Polsce, nie? Więc wiecie, no bardzo dobrze, że jest ta Unia Europejska, naprawdę. Wybijcie sobie z głowy w ogóle coś takiego, jak wiecie, wybijcie sobie te sentymenty z głowy, zajmijcie się, szanowni państwo, swoimi pieniędzmi, nie zastanawiajcie się nad tymi bandytami, szanowni państwo, nie wrac-, w Polsce będziecie, wrócicie, będziecie tym babom płacić ty, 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 po pięćdziesiąt lat, co one przychodzą na emeryturę, będziecie płacić emeryturę, a sami dostaniecie emeryturę w wieku siedemdziesięciu lat, jak dobrze w ogóle wam pójdzie, bo emerytura we wszystkich krajach prawie już Europy to sześćdziesiąt osiem lat, czy tam sześćdziesiąt dziewięć w niektórych, więc naprawdę tutaj, wiecie, nawet w bogatej Norwegii tam emerytura to sześćdziesiąt osiem lat czy sześćdziesiąt dziewięć, no ale Polacy przychodzą w wieku pięćdziesięciu, prawda? W Polsce nawet dziennikarze sobie ustawili, że funkcjonariusze, że dziennikarze, nie wiem, T V P czy T V N będą mogli przejść na przykład na emeryturę w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Proszę sobie to wyobrazić. Że będziesz płacić yy, pseudodziennikarzom emerytury w wieku pięćdziesięciu pięciu lat. Jakim prawem? A sam będziesz harował do siedemdziesiątki. To zrozumcie to, szanowni państwo, zrozumcie to, jak to działa. W normalnym kraju, szanowni państwo, jeżeli sędzina, jeżeli prokurator jest skorumpowany, yy, koniec i traci emeryturę i traci możliwość yy, wykonywania zawodu i tak dalej. Tylko że widzieliście gdzieś w Polsce jakiegoś skazanego prokuratora albo jakiegoś skazanego sędziego? No, yy, krystaliczne państwo, szanowni państwo. No, ty, yy, cały naród skorumpowany, ale oni wszyscy nie.
Zrozummy to, tak? To wszystko jest na niby. Na niby wykreowane przez, szanowni państwo, media głównego nurtu, które de facto też są zagranicznym kapitałem. Zrozummy to, nawet wiecie, to jest nawet zagraniczny kapitał, czyli inwestuje tu. Bardzo często to są Polacy, którzy po prostu tu inwestują i tak dalej, i tak dalej. Tak? Więc zrozummy to, okej. Można gdzieś tam coś zainwestować generalnie. Ani Krakowa nie polecam, ani Warszawy, ani, ani, ani Trójmiasta, bo jest za drogie i to się po prostu nie opłaca. Tym bardziej w stanie takiej zimy i nie wiadomo, czy będzie gaz, czy nie będzie gazu. W stanie tego, że trzeba będzie, wiecie, mieć te certyfikaty, yy, różne różniste i tak dalej. Więc to się totalnie nie opłaca. Tylko i wyłącznie jakieś okazje na przetrzymanie kapitału i tak dalej. No ale mówię, no, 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 no przez firmę z zagranicy. Oczywiście nie namawiam nikogo do kupowania nieruchomości, szanowni państwo, do zakładania, zakładania firm, nie zakładania firm za granicą, w Polsce, gdziekolwiek, prawda, każdy wszystko robi na swoje własne ryzyko, tylko pokazuję, co ja na przykład bym zrobił, gdybym był w takiej i takiej sytuacji, albo, szanowni państwo, co robią inni i co jest bardzo dla nich dobre, tak? Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, klikania łapeczki w górę, merytorycznego komentowania, a przede wszystkim do kliknięcia w ten link, który Wam się pokazał. To jest film, który bardzo warto <laughs> obejrzeć, który rozwieje Wam jeszcze więcej Waszych wątpliwości i pozbędziecie się głupich sentymentów wobec, szanowni Państwo, e, głupot, które mogą de facto zniszczyć Wam biznes, pieniądze, a nawet i życie. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!